A w ostatniej części sytuacja w cieplarniach. No, tym razem mam tutaj trochę więcej luzu, no bo też większość roślin tutaj nie ma, nie ma takiej też potrzeby, a i też nie bardzo mam właśnie w tym roku czasu na to wszystko, ale staram się tutaj z tymi moimi planami różnymi nadganiać. Tutaj widać pięknie już rozrośnięta zamia furfuracea. W tym roku tak samo będzie, będzie tutaj tworzyła szyszkę. Tamta jest z zeszłego roku, ta jest z tego roku, szyszka męska. O, tu na przykład można już sobie poprawić wychodzący liść, żeby taki krzywy nie wyszedł. Także liście też już wychodzą. O, ten gatunek w szklarni to rośnie zdecydowanie lepiej niż nawet niż w jakimkolwiek pomieszczeniu, jednak tutaj sprzyja im ta, im ta, ta, ta temperatura. Tutaj Euphorbia submamillaris, też takie ciekawe sukulenty rosnące między innymi na Wyspach Kanaryjskich. Tutaj dalej Dioon spinulosum, też taki fajny, duży sagowiec. Na razie jeszcze jest mały, ale już sama jego wielkość, on ma może ze dwa lata, dwa może trzy. Tutaj też duża pestka. A w zasadzie leży to już tylko tak symbolicznie, ale też świadczy o tym, że to jest kawał, kawał sagowca. Tutaj dwa cykasy revoluta, takie tutaj oddane tutaj przez, yy, przez ogrodnika, który sobie na razie nie poradził z nimi. No i tutaj poszły na rekonwalescencję. No i już widać, że już efekty są. Efekty są, już tutaj liście zaczyna wypuszczać. Czekam na, na, na następnego, ale raczej sobie tutaj spokojnie poradzą. Tutaj dalej yy, palmy Sabal, yy, sabal palmetto. Też czekają tutaj na przesadzenie i do trochę lepszej ziemi, bo tu rosną, ale też tak nie za specjalnie. I to, jest, to są chyba już ostatnie rośliny, które, muszę, które będę przesadzał z tej takiej kijowej ziemi, której już nie, nie, nie raz tutaj <laughs> wspominałem. I faktycznie no tak nie rosną za bardzo. Tutaj obok cycas pectinata, też taki ciekawy sagowiec. Obok tutaj wrośnięty jako chwast w jednego sabal palmetto portulatka warzywna. Niby chwast, ale no do sałatki się nadaje. Jest to, jest to taka popularna sałatka w basenie Morza Śródziemnego, taki fajny kwaskowaty smak. I już się tutaj zaczyna nasionka rozsiewać.
Tutaj jeszcze ogórki. Nie są to ogórki z nasion wysiane, tylko już to są zaszczepki pobrane od ogórka rosnącego w szklarni, ale do drugiej szklarni, ale tam do niego dojdziemy. W zeszłym roku też fajnie tutaj zaczęły, <clears throat> zaczęły trochę później rosnąć, będą na, na, na późniejszy zbiór, ale fajnie popuszczały korzenie. Tutaj jeszcze inna partia, już tutaj zaczyna, zaczynają także tutaj puszczać korzenie. Są to ogórki te długie, długie szklarniowe. Tutaj za, zaczątek mojego, <clears throat> mojego takiego jurajskiego zakątka, ale on raczej będzie jeszcze zmieniony, bo w przyszłym roku raczej ta szklarnia będzie trochę tak rozbudowana. Tutaj tworzy się trochę taki właśnie zagajnik sagowców. Dominują tutaj macrozamia communis. Jest ich tutaj sporo. Tutaj figowiec. Figowiec bengalski. Taka miniaturowa odmiana. Tutaj właśnie ten hibiskus, hibiskus rossella, ten taki hibiskus warzywny. No tutaj rośnie zdecydowanie lepiej. Najlepiej z tych wszystkich. No i jedna szklarnia to szklarnia jeszcze w dobrej ziemi. I w szklarni no to już tutaj ma naprawdę spore rozmiary. Już zaczyna puszczać pędy boczne, to z tego na pewno będzie. Dlatego też sadziłem go w różnych miejscach, tak żeby, żeby zobaczyć, gdzie będzie najlepszy, najlepszy efekt i naj, najszybsze przerosty. No to widać, że no, <laughs> na tą chwilę tutaj rośnie zdecydowanie fajnie. I z tego chyba najprędzej się spodziewam <clears throat> owoców. Owoców, ale w sumie liście są też jadalne, więc te liście też mogą posłużyć jako sałatka. Tutaj właśnie też duża ilość tych macrozamii communis. Tutaj ciągle ta szyszka żeńska w tym, w tym wypadku u, yy, u yy, Zamii Floridiana. Tak, jestem ciekaw, jeśli by, jeśli by udało się wyrobić w czasie <clears throat> wyrobić w czasie tej Zamii furfuracea, to może można by spróbować zapylić tam tą szyszkę. No byłoby taka ciekawa hybryda Zamii furfuracea i, i Zamii Floridiana. No ale no nie wiadomo, czy by doszło do zapłodnienia. Nie, nie wiadomo, jak, jak, czy są na tyle, na tyle blisko ze sobą spokrewnione, <clears throat> że w ogóle by do czegoś tutaj doszło <laughs> między nimi, że tak to pójmę. No ale ta szyszka już zaczęła wychodzić w zeszłym roku, praktycznie na jesień, no więc jak tutaj nie, nie będzie zapłodniona, to na pewno przepadnie. A cieka-, właśnie, a ciekawe by było spróbować już takie własne sagowce wyhodować, własne nasiona. No zobaczymy, jak się, jak zacznie tam ta pylić, to można spokojnie tutaj pewną tutaj <clears throat> pewien, pewien tutaj prosty sposób na inne zapylenie, ale no to dopiero jak dojdzie do czegoś, to też może taki filmik tutaj nagram. I tutaj też jeszcze mam mała taka, dwie małe zamie furfuracea też, yy, też to są, one są z nasion, też czekają też kiedyś może, może któryś z nich jest też właśnie żeńska, żeby też można było na własne, własne nasiona. I tu jeszcze <clears throat> Tegoroczne wysiewy eukaliptusów. Tutaj eukaliptus leucoxylon. Też taki ciekawy, nieduży eukaliptus, tak dorastający do półtora, do półtora, do, do dwóch metrów, o dużych kwiatach. No zobaczymy też, co z niego będzie. No na razie rośnie fajnie. Też jest to, są to już ostatnie praktycznie już wysiewane przeze mnie eukaliptusy. Już ta, ta przygoda dobiega do, do swojego już końca. W sensie wysiewu nowych eukaliptusów, bo reszty to już w zasadzie nie ma sensu. Już te w zasadzie nie ma bardzo sensu sadzić do, do gruntu, ale będą na pewno, jeden z nich będzie w tych osłonach, które właśnie te eukaliptusy wcześniej przeżywały, bo no i tak jest może odporny do około minus pięciu i, i ogólnie rośnie nieduży, więc zobaczymy, czy też dałoby się tu takiego jednego przezimować. Więc tutaj są dwa. I tu jeszcze bardzo ciekawy eukaliptus, eukaliptus preissiana. No tutaj już kupę nasion już go wysiałem, no z jednego, ni-, niestety nie jest dostępny w Polsce, przynajmniej ja nigdzie go tutaj nie dostałem. Już się bałem, że w ogóle nic z tego nie będzie, w różnych ziemiach go wysiewałem i prawdę mówiąc wykiełkował dopiero w ziemi takiej mineralnej, czyli takiej zwykłej kretowinie. Mówię, a zobaczymy. Bo przeczytałem tutaj właśnie mniej więcej środowisko, w jakim on występuje, więc faktycznie to są takie jałowe gleby, byle jakie, takie właśnie, takie zwykłe żwirowe, nie jakieś tam, e, e, bardziej zasobne. I dopiero tutaj zaskoczyło i coś, coś wyrosło. Jest to też taki odporny też do około minus pięciu stopni eukaliptus. Jest to jedyny eukaliptus tutaj z tych wszystkich, które tu przeze mnie wysiewane, pochodzący z Australii, z Australii Zachodniej, czyli już takiej typowo pustynnej, takiej części już gorącej, takim, w takim klimacie już subtropikalnym, ale suchym. Ale suchym. I on też właśnie ma, i też właśnie dorasta tak do półtora metra, do dwóch metrów, jest niewysoki, więc może, może nawet i kwitnąć i, i w donicy, co właśnie też na to liczę. Kwitnie dużymi takimi, y, żółtymi kwiatami. Ten kwitnie żółtymi, a leukoksylon z kolei takimi różowawo-czerwonymi. Więc będą się, <clears throat> będą się na pewno fajnie odróżniać. I tutaj także <clears throat> moje dwa wysiewy, jeden i drugi, tu już pomału już wychodzący, y, wysiewy awokado. Jest to awokado, yy, awokado odmiany, już tu zapomniałem jak się nazywało, Zutano. Zutano. Jest to też ciekawa odmiana, która powinna, powinna dawać owoce bez, bez obecności drugiego awokado. Jest to awokado typu drugiego, które właśnie ma to do siebie, że, że no nie będzie puszczało dużo tych, tych, tych owoców, ale no będzie na pewno była taka możliwość zapylenia, zapylenia takiego wsobnego. Chodzi, mam to drugie awokado, te, in, te, które też kwitną i prawdopodobnie są to awokado tego typu pierwszego, więc mimo wszystko będą się tutaj ładnie komponować. Jest, jest to też dość mrozoodporne awokado, jedno z najbardziej mrozoodpornych. No niestety jest wysiane z nasion, więc trzeba będzie tutaj <laughs> trochę czasu poczekać, kilka lat, ale mi się nie śpieszy.
Więc to też taka ciekawostka, też zobaczymy, jak będzie zimował. Jest to też takich obszarów właśnie chłodnych, Meksyku, środkowego Meksyku, więc powinien dobrze znosić zimę. Tutaj reszta sagowców. Tutaj także sagowiec, yy, jaki to był ten sagowiec? Pectinata. Tutaj sagowiec z kolei yy, Clivicola. No te to rosną swoim tempem, nie ma też co ich tutaj poganiać. Tutaj już też wypuszczający pomału listki Dioon edule. I tu też mój tegoroczny nabytek, e, cytryna ta australijska, e, ta y, cytryna kawiorowa, jak, jak to oni inaczej mówią, właśnie jest to z tych y, Citrus australica. Więc też ciekawe właśnie, jak będzie, jak będzie tutaj u mnie rosła. Też mam nadzieję na jakieś tutaj fajne owocki. Na pewno wyglądają bardzo aromatycznie i też ciekawe, ciekawie z wyglądu. I została mi jeszcze ta druga szklarnia. I na końcu szklarnia taka typowa warzywna, bo nie samymi egzotykami człowiek żyje. Tutaj papryki. Papryki, ale obok także i jakieś takie ciekawe egzotyki. Właśnie jak także tutaj wsadzona ta, ten hibiskus. Hibiskus rossella, no tutaj rośnie no, podobnie jak na dworze, na dworze na tym, na tym drugim filmiku. Na drugim filmiku. No słabiej zdecydowanie niż, niż ten donicy. No może też im mogę tutaj trochę żyźniejszą ziemię może dać. W przyszłym roku na pewno będę się tutaj już też zastanawiał nad tym, jakie tutaj potrzebuje warunki i najważniejsze, czy zdąży wydać jakiekolwiek owoce. Co mnie tutaj najbardziej ciekawi. I coś można z nich zrobić, bo mają dość szerokie zastosowanie, tam odsyłam do internetu. Także tutaj w miarę rosną. Tutaj obok te wspomniane wcześniej ogórki, ogórki długie, odmiany Marta F jeden. A ładne rosną, ładne spore. Ładne spore. Już tutaj kilka było zerwanych. I pomału sobie tutaj rosną. Tutaj pomidory koktajlowe, zwykłe bawole serca, taka, taka powiedzmy typowe, typowe, bez żadnych tutaj niezwykłych. Tutaj jeszcze jeden hibiskus. No ten taki też nawet w miarę sobie tutaj radzi. Na pewno trzeba dzisiaj chyba podlać. Tutaj bober, jeśli ktoś też oglądał z filmów, też może tutaj, do, tutaj dodam z filmiku chyba z kwietnia, już nie pamiętam dokładnie dodawany. No to już został ścięty, już dawno zebrany. Mówię, a zostawimy jeszcze te pędy, bo widzę, że, że zaczęło coś tutaj wyrastać z powrotem. No i zobaczymy, czy też z tego będzie jakikolwiek zbiór. No coś tutaj się zawiązuje. No są tutaj takie małe, Małe stronki, też ciekaw jestem, no na pewno nie będzie jakiś kosmiczny, ale widzę, że na drugi zbiór po ścięciu też spokojnie jeszcze coś może, może z niego być. Tutaj dalej maniok, też tutaj zobaczymy, co z niego będzie. W końcu mi się go udało w ogóle skiełkować, bo tak ciężko go mimo wszystko dało się skiełkować. W szklarni rośnie fajnie. Pomału tutaj przyrasta. Jego zadaniem w ogóle w tym roku jest tylko wyrosnąć, żeby, żeby było dużo tutaj gałązek na przyszły rok i zobaczymy, jak będzie zimował. Bo na pewno tu w tym roku mało, na pewno tutaj żadnych tutaj bulw <laughs> z niego nie będzie, bo już zaczyna się lipiec, a on jest dopiero takiej wielkości, ale, ale coś tam jednak, coś tam jednak rośnie. A to także maniok z innych nasion, wysiany w zeszłym roku i przezimowany tutaj w domu pod lampą. No słabo, więc słabo się to zapowiada, ale, ale przeżył, przeżył. Dopiero też tutaj zaczynał rosnąć, bo w ziemi w szklarni rósł słabo. Dopiero tutaj jak go przesadziłem do gruntu, to zaczął już takie spore listki, tak jak ten właśnie tutaj pierwszy, pierwszy ten listek wytwarzać. No i tu na koniec jeszcze takie wysiewy kukurydzy słodkiej, to też czeka tutaj na zwolnienie się miejsca i niedługo też tu będzie jeszcze kukurydza na, na działce posadzona. Także tak wygląda przegląd czerwcowy. Wszystko dopiero tutaj osiąga już połowę swoich tutaj możliwości, już taki szczyt już jest blisko. Pozdrawiam.